W naszej 20-letniej historii to pierwszy raz jest, że dzięki wsparciu Ministerstwa Sportu i Turystyki wspólnie z Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki zorganizowaliśmy obóz dla 200 najlepszych czwartkowiczów. Są tu wszyscy finaliści, którzy w czerwcu w Łodzi zajęli miejsca w pierwszej szóstce. Trenują z bardzo dobrymi trenerami, byłymi świetnymi zawodnikami. Miotaczy trenuje Szymon Ziółkowski. W pozostałych konkurencjach również Czapieski biegi średnie. Także tutaj no, jesteśmy bardzo zadowoleni. Dzieciarnia jest mile, mile zaskoczona. Po raz pierwszy zobaczyli ośrodek przygotowań olimpijskich. Po raz pierwszy spotkali się z wielkimi mistrzami. W tej chwili tutaj trwa spotkanie z Jackiem Wszołą, który mówi im o swojej karierze. Chcemy, aby te monitorowanie tych najlepszych było zasadą, żeby wspólnie z PEZLA co najmniej 2 razy w roku gromadzić tą dzieciarnię. Robimy im wszystkim takie indywidualne metryczki, żeby ich trenerzy mogli przedstawiać nam ich postępy w rozwoju sportowym. Także sądzę, że to powinno dać efekty w postaci no przynajmniej pilotażowego programu dla tej dwusetki.
Witamy serdecznie w imieniu uczestników finału Czwartków Lekkoatletycznych. I tak jak pamiętacie, moi drodzy, w czerwcu w Łodzi pan minister otwierał finał czwartków i dzięki panu ministrowi dzisiaj tu się wszyscy znaleźliśmy. Wszyscy najlepsi, wszyscy finaliści czwartków. To jest nasza grupa.
Zaczynamy tutaj ten program, który wchodzi w życie we wrześniu tego roku. Otwieramy 6 pilotażowych ośrodków szkolenia lekkoatletycznego, a docelowo w przyszłym roku chcemy ich otworzyć 32, tak żeby całym zasięgiem szkoły działania tych ośrodków objąć całą Polskę. Koordynatorem krajowym jest nie kto inny jak mistrz świata w dziesięcioboju Sebastian Chmara, który już sprawdził się w pewnych naszych organizacyjnych przez ministra organizowanych sytuacjach. W związku z czym powierzyliśmy razem z prezesem Skuchą takie odpowiedzialne zadanie. Mamy nadzieję, że sprosta zadaniu i za 4 lata, sądząc po przyroście chętnych do uprawiania lekkiej atletyki, będziemy mieli lekkoatletów już kilkadziesiąt tysięcy, a nie 10 tysięcy, jak to jest na dzisiaj. Docelowo nawet nie chcę mówić o liczbie, czy to będzie 100 czy 200 tysięcy, bo lekka jest takim sportem, którym można uprawiać przez całe życie, a na takie sporty Ministerstwo Sportu zaczęło stawiać. W związku z czym lekka, kolarstwo, pływanie, to są sporty, które możemy długo uprawiać, no ale od lekkiej się wszystko zaczyna. Najpierw wstajemy, zaczynamy chodzić, biegać, a to są elementy uprawiania lekkiej atletyki.
Dwie dziewczynki, dwóch chłopców, uwaga, skipping w miejscu. Mocno, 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 poszło! Ale petarda, taka kurczę, chudziutka petarda. I jedziemy, skipping. Trzymamy, trzymamy, no nie było, nie było, poszło! Mocno, mocno kolana, mocno kolana. I poszło!
Jako prezes Polskiego Związku Lekkiej Atletyki jestem bardzo zadowolony, że mamy ministra, który wreszcie kocha lekką atletykę, który stworzył specjalne programy dla lekkiej atletyki i mam nadzieję, że one przełożą się na upowszechnienie znaczne lekkiej atletyki w Polsce. Ja jestem bardzo dumny z naszych zawodników, z naszych trenerów, z tego, że zarówno seniorzy, juniorzy, juniorzy młodsi w tym roku znakomicie startują. To jest poziom światowy, wysoki poziom europejski. Jestem z tego dumny i bardzo się cieszę, że będziemy mieć następców, jak widać chociażby na tym zgrupowaniu w Spale.
Dzisiaj mieliśmy akurat okazję na zajęciach wziąć młot do ręki. Większość z moich podopiecznych tutaj w 15-osobowej grupie robiła to po raz pierwszy, ale radzili sobie całkiem dobrze. Bardzo fajnie, że taka duża rzesza dzieci pojawiła się na spalskim stadionie. Dużo od razu radośniej i weselej, kiedy widać, gdy takie tłumy tutaj mogą trenować.
Mostek, mostek z półtorej. O. No właśnie, wilgotno.
Na rękach.
Po dwa mosteczki.
No, ja też. Ale nie trochę.
Po trzy jednocześnie, a później znowu. Pół rzędu. Nawet cztery.
Dobra.
Nie, no tak?
Niedawno nadano temu stadionowi imię świetnej naszej zwyciężczyni Igrzysk Olimpijskich w Sydney. Komentarz jest bardzo krótki. Pierwszy obóz w tej kategorii wiekowej może być jednym z ważniejszych obozów. Oprócz walorów szkoleniowych jest też walor poznawczy, jest też nowe znajomości, nowe przyjaźnie i może nowa zachęta do uprawiania sportu. Prawa noga odbijająca, lewa noga odbijająca. Jesteś lewa. A wiesz dlaczego tak? Bo biegniemy po 4 kroki do przodu i zaczynamy łuk. I też 4 kroki z wybiegiem zwalniającym. Proszę.
I bieg dalej. I wybieg. Troszeczkę dalej pobieg.
Ręce ugięte w łokciach, tak jak do normalnego biegu. O, proszę bardzo. Super.
20 lat czekaliśmy na to, żeby można było wszystkich najlepszych finalistów czwartków zebrać w jednym miejscu na zgrupowaniu. Po 20 latach udało się. Dzięki pomysłowi i otwartym sercu i głowie pana ministra Biernata mamy tu około 200 młodych lekkoatletów, którzy w Spale przez bieżący tydzień będą trenowali i szykowali się do kolejnego 9. Międzynarodowego Pucharu wśród dzieci i młodzieży.
W tamtym roku, że nie było tego treningu, to przegraliśmy w tym roku, powinno być lepiej.
Mam nadzieję, aczkolwiek wszyscy trenują, nie tylko Polacy. W tamtym roku przegraliśmy z Węgrami. Mam nadzieję, że się w tym roku im zrewanżujemy, aczkolwiek uczestnictwo się liczy. Ja myślę, że dzieci w tym wieku jeszcze się powinny bawić sportem, nie za wszelką cenę pierwsze miejsca. Na te pierwsze miejsca przyjdzie czas za 8-10 lat, kiedy będą nas reprezentowali w kolejnych już Igrzyskach Olimpijskich.